No i wracamy do naszego studia, a tu kolejni dwaj goście. Jeden, którego doskonale Państwo znają, profesor Jan Madej, który jest z nami od samego początku. Witam ponownie, panie profesorze.
Dzień dobry, witam.
Jest z nami także Tomasz Czajka, który jest członkiem jury tegorocznych akademickich mistrzostw w programowaniu zespołowym.
Dzień dobry.
A przy okazji także członek wielu zespołów, które brały udział w zawodach międzynarodowych, laureat licznych olimpiad informatycznych, a także mistrz świata w akademickich mistrzostwach świata, tych z 2003 roku, o których mówiliśmy wcześniej.
Tak, ja jeszcze dodam ciekawostkę, mianowicie kiedy jeszcze był w szkole, ja był wtedy pod opieką Krajowego Funduszu na Rzecz Dzieci, na rok pojechał do Anglii. I to był jedyny rok, kiedy Anglia zdobyła mistrzostwo.
Nie, złoty medal zdobyłem drugi w historii Wielkiej Brytanii.
Nie, drugi w historii.
Tak, tak jest.
Aha. Także Tomek był pod opieką
Czyli byłeś na występach gościnnych,
No tak.
funduszu przez 8 lat. Tak, coś.
Około tak, 8 lat, tak, Krajowego Funduszu, no. Od piątej klasy.
a później opiekowałeś się takimi projektami jak SpaceX między innymi.
Tak, pracowałem przez 7 lat w Kalifornii w SpaceX nad oprogramowaniem komputerów pokładowych w pojazdach kosmicznych.
Jakie znaczenie dla ciebie miał udział w tego typu imprezach, jak tegoroczne mistrzostwa w programowaniu zespołowym?
No więc jak startowałem w nich, to było dla mnie najważniejsza rzecz wtedy. Wtedy po prostu trenowaliśmy, może nie aż tak jak tu ludzie trenują cały czas, my trenowaliśmy, przygotowywaliśmy się do konkursu, uczyliśmy się algorytmów, tak powiedzmy intensywnie przez parę lat, po to, żeby właśnie dobrze wypaść w tych zawodach. Taki był nasz cel. Ale <laughs> oczywiście dużo się nauczyliśmy w trakcie. Dużo się nauczyłem nie tylko algorytmiki dzięki temu, nawet już wcześniej, nawet w szkole, w liceum nauczyłem się dużo algorytmiki, startując w podobnych konkursach. Ale też nauczyłem się dobrze programować dzięki temu, bo mimo, że to się programuje jeden program przez 5 godzin na takim konkursie i można o nim później zapomnieć, to mimo wszystko można dużo się nauczyć, bo to nie są takie typowe programy, tylko one muszą być dobrze przemyślane i może nie do końca wyglądają tak jak typowe to, co robiłem później w pracy, ale jednak powiedziałbym, że miało to duże zastosowanie takie pośrednie w związku z tym, jak umiałem myśleć o tym, jak zaprojektować program, żeby był dobrze zaprojektowany. Ja słyszałem tutaj, że mówiliście o tym, że Na tym konkursie można pisać brzydki kod.
Tak, rozmawialiśmy o tym, czy to jest taki kod, który nadawałby się do włożenia do repozytorium w firmie programistycznej i ustaliliśmy, że niekoniecznie.
Aha. No właśnie, większość ludzi nie, ale dla mnie akurat to było trochę inaczej, bo ja zauważyłem, że im ładniejszy piszę kod, tym łatwiej mi go napisać, nawet na konkursie. Że łatwiej mi go napisać, szybciej, mimo że powiedzmy będzie troszkę dłuższy, parę linijek dłuższy, bo muszę go podzielić na części, na moduły, to później robię w ten sposób mniej błędów i łatwiej mi znaleźć błędy, łatwiej go zmienić, poprawić i z moich doświadczeń wynikało, że jednak łatwiej pisać jak najładniejszy kod.
Ja często mówiłem, że w pewnym sensie ten konkurs jest tak w kapsułce, jak jest w życiu w inżynierii oprogramowania, bo tak, mamy po pierwsze ograniczony czas, czyli mamy taki hard deadline. Rozwiązanie sekundę po nie ma żadnego znaczenia. I tak samo bywa w biznesie, jak jest termin zrobienia i się nie zrobi, no to potem się ponosi konsekwencje. Po drugie stres, olbrzymi stres. Znamy przypadki, gdzie po prostu się rozsypuje drużyna świetnych zawodników tylko ze względu na stres. I po trzecie, to jest praca zespołowa przy jednym komputerze, a więc mamy z jednej strony współpracę, a z drugiej strony w pewnym sensie współzawodnictwo w dostępie do ograniczonej liczby zasobów, bo jest ta jedna klawiatura. Te zawody uczą wielu rzeczy, mimo że tak pozornie się wydaje właśnie jak, dlaczego, co to ma wspólnego z biznesem. No jak też słyszymy od Tomka, to...
Nie.
Jedna rzecz, jaka zauważyłem, że nam pomogła w naszym zespole, jak startowaliśmy, to że jak ma się kilku dobrych zawodników i komuś coś nie wychodzi, to początkowo jest taka tendencja, tak, żeby a zrobię to za ciebie, daj naprawię ci, bo wiem, że ja bym potrafił, jakbym przysiadł, to naprawić, ale to jakby psuje współpracę całkowicie, bo zamiast zająć się swoją rzeczą, zaczynam robić coś innego. I nauczyliśmy się, że jednak lepiej jakby delegować i zaufać sobie nawzajem, że jesteśmy dobrzy i sobie poradzimy z przydzielonym zadaniem, mimo że komuś nie idzie, tak? I to było bardzo ważne w naszym zespole.
Ale nie wiem, czy to <clears throat> ty tego doświadczyłeś, ale z drugiej strony błędem jest, jeżeli się za długo siedzi przy konkretnym zadaniu, popełnia się w kółko te same błędy w nim i wtedy również błędem bywa, jeśli przekazując komuś, powie się, jak się rozwiązywało, bo wtedy się sprzedaje, że tak powiem, z wirusem
Myślenie tunelowe i brak tego szerszego spojrzenia.
No pewnie tak.
rozwiązanie. Nie wiem, czy ty miewałeś takie doświadczenia, ale ja znam wiele przypadków u nas w czasie zawodów.
No u nas staraliśmy się raczej nie przekazywać sobie zadań. Jak już ktoś nad czymś długo myślał, to myśleliśmy, że pewnie ta osoba jest najlepsza, żeby to dokończyć.
Tomku, a powiedz, przypomnij, kto u was właściwie był takim szefem ewidentnym? Ty czy Tomek?
Czy w ogóle jest szef?
Zwykle musi być, bo to jest w szczególności osoba, która powinna podjąć decyzję odebrać komuś zadanie, jak za długo siedzi nad nim, która może pomóc w przydzielaniu na początku.
Nie, myślę, że nie.
Znaczy my przydzielali, robiliśmy, my bardziej egalitarnie to robiliśmy. My nie robiliśmy tak, że ktoś przydzielał zadania. Przydzielaliśmy losowo A, B, C, D, E, F i potem każdy próbował robić swoje zadania i ewentualnie jak komuś nie pasował rodzaj zadania, na przykład ja nie lubię zadań tego rodzaju, to mogliśmy się wymienić, że na przykład mam do sprzedania takie zadanie, kto ma, a ty czy masz coś do sprzedania dla mnie i się wymienialiśmy, ale my to traktowaliśmy bardziej jako współzawodnictwo między sobą tak naprawdę.
Mhm.
Kto zrobi jak najwięcej zadań. Nie to, że ktoś nam mi mówi, że ja mam zrobić, tylko ja próbuję zrobić, żeby pokonać resztę drużyny. To
Czyli się pozmieniało. To jest ta stara generacja, która w pewnym modelu pracowała, później żeśmy trochę ten model modyfikowali.
<laughs> możliwe, no.
Czyli to jest stara generacja.
No stara, no przecież
Bardzo mi przykro to. Ale skoro jesteśmy przy starych tematach, to chciałbym wyciągnąć coś starego, ale bardzo znanego i wiem, że Tomku zaraz będziesz załamany, bo widziałeś to miliardy razy.
O nie.
No chodzi oczywiście o <laughs> to zdjęcie, które było memem przez wiele, wiele lat.
O nie.
Powiedz mi, jak radziłeś sobie z tym, że oglądałeś to zdjęcie w bardzo różnych kontekstach?
A mi to zdjęcie się bardzo podoba. Ja dobrze tam wyszedłem.
<laughs>
Byłem szczuplejszy niż dzisiaj.
Ty jesteś, powiedz, drugi od lewej, okej.
<laughs> Drugi od lewej. Tam.
ten
Czyli tam pod oknem.
Najszczuplejszy.
najszczuplejszy pod oknem, tak.
Tak jest. To ja. To jest z Olimpiady Matematycznej. Obóz dla finalistów Olimpiady Matematycznej. Ja tam byłem najmłodszy. Ja tam miałem chyba albo 14, albo 15 lat na tym zdjęciu.
Wow. Czyli to było w którym roku? Koniec lat 90.?
No, 97.
Czyli jesteś trochę młodszy ode mnie, ale tylko troszkę.
Mhm.
Czyli rzeczywiście są to lata, lata, lata temu.
Mhm.
Powiedz, jak później się potoczyły twoje losy? Jak to się stało, że trafiłeś do zespołu czy pod skrzydła profesora Madeja, a później poleciałeś za ocean i tam tworzyłeś rzeczy?
Znaczy ja już profesora Madeja znałem już po pierwsze z funduszu, z podstawówki, z liceum, jeżdżąc na obozy funduszu, spotkałem profesora Madeja, spotkałem też osoby, które startowały w zawodach programistycznych. Ja początkowo traktowałem się bardziej jako takiego czystego matematyka, naukowca, który tylko lubi teoretyczne rzeczy, nie lubi programować, ale potem jakoś mi się zmieniło, bo spotkałem ludzi, którzy startowali w tego rodzaju konkursach. Pomyślałem też w sumie mogę wystartować, czemu nie? I sobie zacząłem startować w olimpiadach informatycznych, więc już mieliśmy w liceum jakby ekipę znajomych, z której później jakby sformowaliśmy nasze zespoły późniejsze do zawodów zespołowych. Także tak, no studiowałem potem na Uniwersytecie Warszawskim, tam było, pewnie nadal jest takie środowisko, w którym ludzie współzawodniczą między sobą w tych zawodach.
Jest to w ogóle bardzo trudne, ciekawe środowisko, ponieważ mniej więcej połowa to są olimpijczycy matematyki czy informatyki, co powoduje też, że jest taka między sobą rywalizacja trochę.
Mhm. Mhm.
Jest
Czyli niełatwe środowisko tak naprawdę, żeby funkcjonować.
niełatwe, też niełatwe. Ja tam prowadzę ciągle zajęcia Tomek był w zupełnie nowej roli, zaproszony jako mój gość, bo ja zapraszam gości, którzy opowiadają coś i o swoim życiu, o pracy.
Ta rola rzeczywiście się zmieniała w twoim przypadku, bo jak obejrzymy sobie kolejne zdjęcie, no to jest właśnie zdjęcie związane z tymi projektami, nad którymi pracowałeś niedawno i to musi być niesamowite, mieć możliwość tworzenia takiej globalnej historii nauki i technologii. Jak trafiłeś do zespołu SpaceXa?
Jak trafiłem do zespołu, to było dziwne trochę, bo ja pracowałem przez wiele lat w firmie Google w Kalifornii. Jakoś chyba część osób, ja w sumie nie wiem do końca, jak trafiłem, napisali do mnie ludzie e-maila ze SpaceXa, że hej, zaczynamy, bo wtedy zaczynali nowy projekt, zaczynali oprogramowanie do nowej kapsuły, zupełnie od zera jakby. I szukali człowieka, który zaprogramuje tam część taką logiczną do nawigacji. Jakoś do mnie ktoś napisał, bo chyba mnie znali albo z Google, albo z konkursów, parę osób ze SpaceXa i mnie tam jakoś wewnętrznie polecili. Ja wtedy nawet nie wiedziałem, co to jest SpaceX, także tak naprawdę dostaję sporo takich maili, że ktoś mnie szuka gdzieś do pracy i przeważnie ich nawet nie wczytuję się tam. Ale jakoś, nie wiem, przypadkiem zauważyłem, co to jest SpaceX, bo akurat ktoś mi o tym opowiadał w Google parę dni wcześniej, że SpaceX coś tam robi, loty kosmiczne. Więc się zainteresowałem, a oni powiedzieli, dobra, jak się interesujesz, to przyleć do nas na rozmowę i 2 dni później już byłem w samolocie na rozmowę do Los Angeles. No i tak, to była trochę dziwna rozmowa kwalifikacyjna, bo większość pracowników tam to byli ludzie po studiach inżynieryjskich, którzy albo jakichś lotniczych, którzy zajmują się lotnictwem, zajmują się kosmonautyką. Ja w ogóle nie miałem doświadczenia w tych tematach. Ja bardziej byłem takim teoretycznym algorytmikiem niż inżynierem. Ale mimo wszystko świetnie, świetnie się tam wpasowałem jakoś. Na rozmowie kwalifikacyjnej mnie pytali na przykład, co byś chciał robić w naszym projekcie. Ja w ogóle nie bardzo wiedziałem co, więc pomyślałem, dobra, mogę programować mechanikę orbitalną, bo wiedziałem, o co chodzi mniej więcej w tym temacie. Więc, no i ostatecznie tak się skończyło, że przez wiele lat pracowałem nad tą mechaniką orbitalną.
Wow.
A ja pamiętam też taką sytuację, jak żeś wszedł kiedyś do pizzerii i na ekranie były twoje zdjęcie, jak trzymasz taki czek 50 tysięcy dolarów czy coś, <laughs> który wygrałeś w jakimś konkursie.
Aha.
Pamiętasz to?
A, wtedy, bo było w telewizji coś akurat leciało na temat konkursu, tak, było.
Ale to było w Polsce czy tam w Stanach?
Nie, nie, to było chyba w Stanach ten.
W Stanach tak byliśmy gdzieś tam.
I głupia sytuacja, czy jak wyjść później, czy nie napadną, <laughs> jak zobaczyli, że ten facet, który 50 tysięcy dolarów dopiero co dostał.
Wcześniej w rozmowie z gośćmi z Google'a padło takie bardzo ciekawe stwierdzenie, że lata temu, w tych latach 90., Kiedy różni fajni ludzie spotykali się na światowych finałach mistrzostw w programowaniu zespołowym, w pamięć zapadły sukcesy Polaków i po tych kilkunastu czy kilkudziesięciu latach część decyzji biznesowych o lokowaniu dużych centrów badawczo-rozwojowych w Warszawie i w innych miastach Polski wynikała właśnie z tego przeświadczenia, że tu muszą być świetni specjaliści.
Mhm.
No ten 2003 rok, jak pamiętasz później, co się działo, nie było już gazety, dziennika w Polsce, który nie robił z nami wywiadu, zdjęcia.
Mhm. Mhm.
Prezydent nas przyjął i dał nam prezenty. Potem w mowie noworocznej wspominał, że to było jedno z najmniejszych wydarzeń właśnie, które się działy w Polsce, więc rzeczywiście byliśmy na fali, a w szczególności dlatego, że biznesowe amerykańska prasa się bardzo rozpisała.
Mhm.
No i były też takie zaskakujące rzeczy. Przyszedł list od jakiegoś starszego pana ze Stanów, który wspominał, że był powstańcem, do rektora pisze, że taki dumny przeczytał, że Polacy wygrali. To dostałem list od jakiegoś młodego Polaka, nie mającego nic wspólnego z informatyką, ale który wykupił sobie ileś egzemplarzy New York Times, o którym było o naszym zwycięstwie. Mówi, rozkleiłem w biurze na ścianie i podkreśliłem na czerwono wszędzie, że to właśnie myśmy wygrali. Absolwenci uniwersytetu czasami nie mający nic wspólnego z informatyką się odzywali też. Także rzeczywiście tamty, chyba to było takie największe echo, jakie było, to był ten rok 2003. Może dlatego, że było tylu dziennikarzy, bo to było w Beverly Hills w trakcie jak Oscary były dawane i przyjechali dziennikarze na imprezę oscarową, no i się nami zainteresowali w szczególności wtedy.
No rzeczywiście wtedy tak było, że było bardzo wielu świetnie wykształconych ludzi w Polsce, a było dosyć mało inwestycji zagranicznych w Polsce. No i potem te inwestycje zaczęły się pojawiać, które wykorzystywały te umiejętności.
Jak to jest z kobietami w tej branży?
Źle. <laughs> Źle.
<laughs> Naprawdę i nic się nie zmienia mimo wielu programów, które mają zachęcać dziewczyny na politechniki, dziewczyny do programowania i tak dalej?
Ja prowadzę te zajęcia od blisko 30 lat i śledzę procent dziewcząt na trzecim roku informatyki i on się utrzymuje mniej więcej 10%. Chociaż jak ja studiowałem, nie było wtedy informatyki, ale matematyka, później się sekcja metod numerycznych, to zaczynało 50-50, było po połowie. I dopiero później się wykruszały dziewczyny na ogół. Natomiast niestety, jak spójrzmy, ile jest dziewcząt na sali, no, ale nawet
Są, ale rzeczywiście jest ich niewiele.
Myślę, że nawet jest mniejsza reprezentacja niż na studiach tutaj, bo nie wiem czemu, ale podejrzewam, że może dziewczyny nie lubią takiej rywalizacji, wolą współpracować niż rywalizować.
nie ma 10. Tak, tak.
Ciężko powiedzieć.
No, ale to w różnych rzeczywiście konkursach. Na ogół jest tak, że jest dominacja płci męskiej i jak się trafi kobietę, to jest bardzo rzadki przypadek niestety.
Mhm. Mhm.
Jaką przyszłość wróżycie panowie zawodnikom, którzy w tym roku biorą udział w Mistrzostwach Polski? Jak myślicie, jak mają szansę potoczyć się ich kariery? Z waszego doświadczenia i z tego, jak obserwujecie dziś rynek.
No, wszystko może być. Jedni pójdą ścieżką naukową. Mamy takich rzeczywiście wybitnych profesorów, którzy laury w tym konkursie zdobywali. Niektórzy pójdą ścieżką biznesową i niektórzy się zmarnują. Zmarnują w sensie, że nie będą mieli żadnych spektakularnych wyników, tylko staną się taką przeciętną.
Mi się wydaje tak, że są bardzo, bardzo wiele ścieżek jest otwartych, bo te umiejętności łączą się z rozmaitymi dziedzinami życia. Na przykład ja podszedłem do pracy w przemyśle kosmicznym, mimo że nie miałem żadnego związku z przemysłem kosmicznym, na studiach tego nie studiowałem, ale jednak moje umiejętności bardzo były z tym związane mimo tego, więc to jest tak, że można wejść w rozmaite dziedziny. I to coraz bardziej chyba, bo różne rzeczy są automatyzowane i tak dalej, więc różne ścieżki są otwarte. Można też pójść w naukę oczywiście.
Ja często powtarzam, że pamiętaj, że konkurs nie jest celem, ale są osoby, znamy takich, którzy jako cel swojego życia to jest udział w konkursach i praca, tak, tylko nic innego nie robi, tylko w konkursach i zarabia w ten sposób też po prostu nawet, więc.
Tak, całe życie niektórzy profesjonalni.
Prowadzę codzienny teleturniej w telewizji i wiem, że są zawodowi gracze, którzy faktycznie
No więc właśnie,
Tak, no są tacy tutaj rzeczywiście.
biorą udział w tym
dokładnie to samo.
Nie wiem, czy zarabiają rzeczywiście jakieś duże pieniądze na tym, ale jest taki rzeczywiście światek.
Sporadyczne przypadki, tak.
<laughs> Jest światek, niektórzy mają swoje kanały na YouTubie, które mają wielu fanów i opowiadają o swoich konkursach, na jakich startują i tak dalej. No więc jest to światek. No ja trochę wypadłem z tego światka, to ja nie startuję. Startuję sporadycznie sobie bardziej tak dla rozrywki.
No, ale jak to, no, startujecie.
No startowałem ostatnio w potyczkach rzeczywiście na przykład.
Właśnie.
No tak, w potyczkach
potyczkach algorytmicznych.
Tak, tak.
algorytmicznych, tak. No tak, ale nie, może tak, nie przygotowuję się, nie spędzam nad tym dużo czasu, tak jak kiedyś.
Ale to pokazuje, że jest to fantastyczna dyscyplina intelektualnego sportu, w którym w dodatku Polacy są w światowej czołówce, co napawa dumą.
Jest. Jest i rzeczywiście ma dużo wspólnego z takim prawdziwym sportem też. Taka mieszanka wszystkiego.
Mhm.
Sport, praca intelektualna, przygotowanie do biznesu, wszystko.
Mhm.
Dlatego cieszą się takim powodzeniem te zawody.
Bardzo, bardzo serdecznie dziękuję.
Dziękuję.
Dziękujemy również.
Przypomnę, Tomasz Czajka i profesor Jan Madej byli moimi gośćmi. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Dziękuję.